Z prawej strony nadciąga chyba jakiś nietrzeźwy rowerzysta. Widzimy, zachowanie jest karygodne, nie ma zabezpieczeń, kasków, z puszki wylewa się chyba alkohol. Oj, uciekł z miejsca zdarzenia. No nie, zachowanie jest karygodne. Widzimy, że chyba tutaj coś się będzie działo, jakieś iskry, coś tam się dzieje. Chyba musimy powiadomić policję, żeby odnaleźli tą nietrzeźwą osobę, która z pewnością stwarza zagrożenie sobie i innym uczestnikom ruchu. Widzimy, że niestety samochód nie przetrwał zderzenia z rowerem, staje w płomieniach. W tym momencie szybka reakcja strażaków spowoduje to, że trzeba będzie
No i teraz moja rola, ponieważ samochód uległ zapaleniu, oczywiście strażacy zrobią to, co umią najlepiej, czyli podadzą pianę i zgaszą ten pojazd. Jak wspomniałem wcześniej, ten samochód ma nie tylko narzędzia ratownicze, ma także 2,5 tysiąca litrów wody, 250 litrów piany i tak to mniej więcej działa. Dadzą radę. Środek pianotwórczy niestety trochę kosztuje, więc go oszczędzamy. Znaczy i sprzęt, i prądownica jest do podawania piany. Tak, oczywiście oszczędzamy tylko na pokazach. W ogóle standardem jest i procedurą, że strażacy po uwolnieniu ludzi otwierają maskę, odłączają akumulator i sprawdzają, czy nie ma wycieków benzyny. Jeżeli takowe są, oczywiście pod samochód jest kładziona piana.
Tak, i teraz następnym krokiem to jest wezwanie pomocy drogowej, zabranie wraku na złom. Możecie sobie obejrzeć, oni podniosą skrytki, ustawią samochód tak, że można będzie zobaczyć, jaki sprzęt i możecie pytać o to, co tam jest na tym samochodzie. Zapraszamy wszystkich. Za chwilę oczywiście, jak oni się uporają.
Dziękujemy za uwagę i